Siemanko, jesteśmy dzisiaj na bike parku w Sanoku. O, tak się prezentuje bike park. Będziemy się ścigać w cross country. Trochę mi się nie chce, ale może damy radę. Oczywiście wszystko na przetrwanie. I dzisiaj będziemy testować nowy nabytek.
I w tym momencie Antoni Grabowód dociera do mety. Brawo, oklaski dla niego, zwycięzca kategorii M jeden, pierwszy M X T na Prochowni w Sanoku.
No zobaczymy, jak to będzie kleić. No i tyle. Dzisiaj jakoś się średnio czuję, więc na przetrwanie. Zresztą jak zwykle. Dlatego widzimy się już na trasie. Elo. W trakcie jak ja jadę, to opowiem trochę o tym, co jest na trasie i jaka ona jest z mojej perspektywy, jak to wyglądało. Trasa jest bardzo fajna, od początku do końca jest bardzo przyjemna, świetnie się po niej jedzie. Jeśli chodzi o zjazdy, o tą część, którą jadę teraz, jest taka bardziej naturalna, szybsza, fajnie da się ją zjechać, naprawdę przyjemnie się po niej jedzie. Jedynym problemem, który zauważyłem, taką rzeczą, którą mnie denerwowało, były takie multy na trasie, że nie wiedziałem, czy, czy mam pompować, czy mam sztycę wysunąć w górę. No tak trochę mi to przeszkadzało, ale poza tym na pewno jedna z lepszych tras takich na zawodach, jak jechałem. Ja też nie lubię jeździć tras na okrążenia, bo nie wiem, mnie to męczy zawsze takie jeżdżenie w kółko po tej samej trasie, ale tu było naprawdę przyjemnie. I trasa jest dość kondycyjna i trzeba się przygotować na to, że no może brakować sił. Ja tutaj dałem najlepsze moje okrążenie nagrane, bo później no im dalej w las, no było gorzej. Bym miał jeszcze przejechać jedno kółko, a przejechałem osiem. Gdybym miał przejechać jedno czy dwa kółka, to prawdopodobnie bym wyzionął ducha, bo już ostatnie kółko jechałem na granicy. O!
Jak coś to mi mów i, i rura, nie?
A na górę wjeżdżają do nas zawodnicy L K S Czaszyn, Paweł Torba, Marcin Hałasowski. Zobaczymy, jaka będzie walka o drugie miejsce. Ja mogę to publicznie powiedzieć, bo nie, to nie jest żadna tajemnica. Zwróćcie Państwo uwagę na tego zawodnika na czerwonym rowerze. Będzie jechał jak worek kartofli. Proszę Państwa, wjeżdżają tutaj na nasze oczy zawodnicy kategorii M dwa. Maciek Wilgocki i Marek Lubecki. Właśnie skończył swoje pierwsze okrążenie. pięć minut pięćdziesiąt trzy sekundy.
Nie wiem, to przyjeżdża zawodnicy ze Sowni, czyli w biało-czerwonych koszulkach. Startują na A Czaszyn właśnie kończy pierwsze okrążenie. A w tym momencie pierwsze okrążenie w kategorii M U ukończył Artur Kosiński. Smycz, telefon.
I
Jest pani Wiesława Domaradzka, dzięki której my tutaj jesteśmy, bo miasto chyba za taką miarę, która powiedziała: dobra, jedź, zrób.
zapomniałem się przywitać, więc witam już na okrążeniu.
On pojechał, zrobił, mamy bike park piękny, wspaniały, mamy dzisiaj piękne zawody, więc brawa dla pani Wiesławy.
Ogólnie sprawa wygląda następująco, że jestem drugi w mojej kategorii. Niestety padło mi GoPro i nie mogłem, no po prostu nie, nie nagrałem końcówki. Co mogę powiedzieć? Że jestem trochę zdziwiony. Nie, zdecydowanie pomogło to, że dobrze jeżdżę na zjazdach, że dobrze wchodzę w bandy, jakieś tam stoliki, skaczę, przynajmniej próbuję. Jestem ogólnie szybki w zjeździe, bo gdyby nie to, to na pewno drugi bym nie był. Jeszcze ponagrywam coś e, innych i, i nic. I widzimy się na dekoracji. Też dzisiaj był krótki test tego Continentala Argotala i muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Bo naprawdę ta opona dość fajnie klei. No, Maxxis ma bardzo dużą konkurencję aktualnie. No, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem tego.
Tomek Leśniak zaczyna kolejną rundę.
Jazda, jazda!
I odpowiedź jest taka. To są nielegalne żelety.
Jazda, jazda, jazda.
Kryją się w sklepie rowerowym.
Tutaj mamy jazda, jazda. Ale jestem zadowolony.